Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku sobie otworzymy dwie paczki ze sklepu odpalaj.pl. Z kodem rabatowym PYROS dostajecie minus 10% na zakupy w sklepie. Na wszystkie produkty. I otwieramy. Tu są produkty na testy i do zdjęć na Instagramie. I dwie kostki na Sylwestra do pokazu. Nowość na ten rok. Muerte od Jorge. Posiadają 56 gramów nechu na opakowanie. 2023 rok. Podobno są mega fajne. Zobaczymy. Drago z produkcji Arpi z Albanii. No zobaczymy, dwugramówki. Więc zobaczymy, jak to strzela. Podobne są bardzo do Crazy Robotów od Triplexa, które też zamówiłem. Na kategorii P1, no dosłownie wygląd i wszystko to samo, tylko inna szata graficzna, w sensie obudowa jest ta sama. No, teraz wyjąć te kostki. O, czekajcie. O. Tego chyba nie muszę przedstawiać. Termonuklear 38 mm od SR Pyro. Dajemy na razie na bok, na końcu wam pokażę wszystko. Druga kostka. Trochę nie widać. O, JW408. JW408, Termonuklear, Crazy Roboty, Drago 2G i Muerte. To było w pierwszej paczce. Teraz otwieramy drugą paczuszkę.
Na pierwszy ogień Tigery od Jorge. Nowość na ten rok. Widziałem, że Śmiechol już nagrywał, mój znajomy. No zobaczymy. Podobno dają radę, jak za tą cenę. Dobra, idziemy następny. Jak zwykle pakowanie klasa. Zostały trzy produkty. Też nowość na ten rok, z tego co ja wiem. Armagedon od jakiego to było importera? Manna, Pirotechnika Manna. Czyli włoski producent. No zobaczymy, jak one sobie dają radę. Tak wyglądają. Bardzo przypominają Doom Boomy 120 dB od Klaska. I też na draskę. Tak jak były kiedyś stare te Doom Boomy 120 dB na draskę pakowane po 10. Teraz mamy skulę. Też z tego co ja wiem, włoski producent Pirotechnika Manna. I 50 sztuk w opakowaniu. Też zobaczymy, jak sobie wyglądają. Takie niebieskie petardki, podobne co Mahony testował wtedy, pamiętam. Też na draskę. No, ale jakość wykonania naprawdę prima sort. I został nam ostatni produkt, którym jest według mnie niedoceniany produkt, a naprawdę nie jedną osobę zaskoczy. Jest to Traca Valenciana od Elgato. Witam Was na podsumowaniu. I tak oto wygląda towar na testy i na Sylwestra ze sklepu odpalaj.pl. Mamy, tak jak wspominałem, Muertę, Termonucleara, JW408, legendarna wyrzutnia z cracklingiem od Jorge, Tracę Valencianę od Elgato, Armagedony i Skule od Pirotechnika Manna, Tigery od Jorge nowe, Crazy Roboty na P1 z Albanii I Drago 2G. Też z Albanii, z Arpi, tylko to już jest ściągane od SR Pyro. I tak oto się prezentuje. Ocencie w komentarzu, jak mi poszło, jak na pierwszy unboxing na moim kanale, bo naprawdę się uczę. Chcę wejść bardziej w YouTube też, bo działam na Instagramie i na Facebooku i na TikToku coś, ale na YouTubie to tak za mało co. Więc do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się.